Dobra, witam Was w moim kolejnym odcinku Sztuczek z kartami. Tak jak pewnie zauważyliście, musiałem wracać, więc już nie mam kamerzysty. No teraz sam muszę jakoś nagrywać. Pokażę Wam sztuczkę. Zegar. Dobra, to nie będę przedłużać, od razu przejdziemy. Najpierw przetasuję karty. Okej, tasowuję. Dobra, przetasowałem. Teraz dam Ci kilkanaście kart. Dobra, masz tam kilkanaście kart. Dobra, teraz to schowaj sobie, tu kładę. I to przetasujemy. Ja na to nie patrzę. To pamiętajcie tą kartę. Dobra. Kładę ją tu. I teraz będę składał zegar. Składamy po kolei. Okej. Teraz powiedzmy, ile masz tu kart? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A więc to jest wasza karta. Dobra, teraz przejdziemy do wyjaśnienia. Tak. Na początku musisz po prostu kładziesz te karty, kładziesz. Jest, jak przetasowujesz, jakim tam jesteś sposobem, jak ci bardziej odpowiada, ja najbardziej lubię sposób amerykański, jak ja przynajmniej ja słyszałem, to się nazywa. O. I tak. Dajesz, jak mówisz kilkanaście kart, dajesz 13. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Dobra, 13. Teraz się pomylić zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. I dajesz jakąś tam większość mu. O, tutaj jest chyba do kieszeni. I wtedy przetasowujesz tę kartę. Przetasowujesz, przetasowujesz. I widzę, pamiętuję tą kartę na samym dole. W tym przypadku to jest 10 czerwo. 9. Kładę tu. I układam zegar. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i 12. 12 wskazuję. Wtedy liczymy, ile to jest kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wtedy liczymy jest tak, od tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to jest wasza karta. A więc mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapka w górę oczywiście. Subskrybujcie mój kanał i cześć!